Wielka zabawa w przedszkolu leśnych przyjaciół. W małym kolorowym miasteczku tuż obok lasu stało przedszkole o pięknej nazwie Leśne Przyjaciółki. Codziennie rano pachniało tam świeżymi bułeczkami z kuchni i dźwięczał dzwonek, który wołał: ding, ding, czas na przygodę. W ogrodzie przedszkola rosły stare, rozłożyste drzewa. Czasem na gałęziach przysiadały wiewiórki i zaglądały do okien. W rogu placu zabaw była drewniana chatka, którą dzieci nazywały tajną bazą. Tego dnia dzieci wbiegały do sali jeszcze szybciej niż zwykle. Hania trzymała pod pachą swojego pluszowego misia. Jaś niósł plecak, który wyglądał jak wielki niebieski balon, a Olek ściskał w ręku figurkę dinozaura. Dzień dobry, dzieci, zawołała pani Ania. Mam dziś dla was specjalne zadanie. Zbudujemy coś wyjątkowego. Coś, czego jeszcze w naszym przedszkolu nie było. Dzieci aż przystanęły z wrażenia. Co to będzie? Spytała Hania, otwierając szeroko oczy. To będzie wielka budowla z klocków. Uśmiechnęła się pani Ania. Każdy może przynieść swoje klocki i razem stworzymy coś ogromnego. Może miasto, zamek, park albo cokolwiek wymyślicie. Sala w jednej chwili wypełniła się okrzykami. Ja mam czerwone! Krzyknęła Hania. A ja wielkie zielone! Dodał Jaś. Przyniosę swoje z dinozaurami! Pochwalił się Olek. Dzieci rozłożyły się na miękkim, kolorowym dywanie. Na środku piętrzyła się góra klocków. Małych, dużych, kwadratowych i okrągłych. Słychać było radosny stukot i śmiech. Jaś z przejęciem układał wysoką wieżę. To będzie największy zamek na świecie, mówił dumnie. Hania skrupulatnie tworzyła alejki i mały park. Olek próbował zbudować most, po którym, jak twierdził, będą spacerować dinozaury. Ale po chwili zrobiło się trochę inaczej. To mój zamek, nie dotykajcie, powiedział Jaś, gdy Hania podała mu kolorowy klocek. Popsujesz. Hania cofnęła rękę i spojrzała smutno. Ale my mieliśmy budować razem, szepnęła. Olek ostrożnie zbliżył się z mostem. Może połączymy most z twoją wieżą? Zaproponował. Nie, bo będzie krzywo. Mruknął Jaś i zasłonił swoją budowlę. W sali nagle ucichł radosny gwar. Pani Ania podeszła i uklękła obok Jasia.
Jasiu, powiedziała spokojnym głosem, pamiętasz, co mówiłam? Dziś budujemy razem. Każdy ma swój pomysł i każdy jest ważny. Jaś spojrzał na swoją wieżę. Była piękna, ale kiedy rozejrzał się wokół, zobaczył smutne miny przyjaciół. Nagle przypomniał sobie, jak sam czuł się wczoraj, kiedy nikt nie chciał grać w jego zabawę. W sercu zrobiło mu się miękko. Może zrobimy wielkie miasto? Zapytał cicho. Tu będzie mój zamek, ale Hania może zrobić park, a Olek most. Hania od razu się rozpromieniła. Super pomysł! Klasnęła w dłonie. I mój dinozaur będzie pilnował bramy. Zawołał Olek. Od tej chwili praca stała się prawdziwą przygodą. Hania budowała park z niebieskimi huśtawkami i malutkim jeziorkiem. Olek postawił most tak długi, że prawie sięgał dywanu. Jaś ozdobił swój zamek kolorowymi oknami i flagami. Zróbmy też drogę, zaproponowała Hania. Dla wózków i rowerków. I przystanek, dodał Jaś. A ja zrobię tunel pod mostem, krzyknął Olek. Dinozaur się zmieści. Dzieci podawały sobie klocki, pomagały, śmiały się. Nawet pluszowy miś Hani dostał mały domek z fioletowych klocków. Kiedy skończyli, cała sala wyglądała jak bajkowe miasteczko. Pani Ania klasnęła z zachwytu. Spójrzcie, co stworzyliście, powiedziała. To dzieło prawdziwej współpracy. Po przedszkolu Hania zaproponowała. Chcecie iść na plac zabaw? Możemy bawić się w chowanego. Jasne, zawołali Jaś i Olek. Na placu zabaw słońce świeciło złotym światłem. Hania schowała się za wielką zjeżdżalnią, Olek za krzakiem bzu, a Jaś liczył na głos. Raz, dwa, trzy. Zauważył, że Olek jeszcze szuka kryjówki. Specjalnie liczył wolniej. Cztery, pięć, sześć. Hania spojrzała na niego z uśmiechem. Dzięki, Jasiu, szepnęła później. To było miłe. Bo fajnie, kiedy każdy ma szansę, odpowiedział Jaś. Grali jeszcze długo, dopóki nie zrobiło się różowe niebo. Wieczorem, gdy słońce zaszło, dzieci usiadły na ławce. Dzisiaj było naprawdę super, powiedziała Hania. Tak, bo bawiliśmy się razem, dodał Olek. I każdy mógł coś wymyślić, przytaknął Jaś. Kiedy Jaś wrócił do domu, przytulił swojego misia i pomyślał: kiedy się dzielę i słucham innych, zabawa jest sto razy lepsza. I z tą myślą zasnął z szerokim uśmiechem.